Plotki się potwierdziły. Hugh Jackman i Sutton Foster przyłapani podczas romantycznego spaceru. Hugh Jackman i Sutton Foster zostali przyłapani podczas romantycznego spaceru. Para, której bliską zażyłość zarzucano od pewnego czasu, nie szczędziła sobie czułości. Czy tym samym potwierdzili plotki o romansie? Hugh Jackman i Deborra-Lee Furness poznali się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, a już rok później wzięli ślub. Wspólnie adoptowali dwoje dzieci, Oscara Maximiliana i Awę Elliot. Przez lata tworzyli wspierające się małżeństwo. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku niespodziewanie ogłosili rozstanie, co wywołało lawinę spekulacji w mediach na całym świecie na temat przyczyn rozpadu ich związku. W tle pojawiły się doniesienia o Sutton Foster, gwieździe Broadwayu, z którą Jackman współpracował przy musicalu The Music Man od dwa tysiące dwudziestego roku. Według źródła magazynu U S Weekly, to właśnie bliska relacja między aktorami miała być główną przyczyną rozpadu małżeństwa Jackmana. Wielu ludzi na Broadwayu o tym wiedziało, ale zachowywaliśmy dyskrecję, ponieważ oboje są wspaniałymi ludźmi. Wszyscy szanowali ich prywatność, teraz są naprawdę szczęśliwi. Wizerunek Hugh jako najmilszego faceta w Hollywood sprawia, że nie wie, jak sobie z tym poradzić, mogliśmy przeczytać. Hugh Jackman i Sutton Foster nie odnieśli się oficjalnie do doniesień o swoim romansie, jednak według osób z ich otoczenia przeżywają teraz najszczęśliwszy okres w życiu. Ich miłość rozkwita, a wspólny czas spędzają na romantycznych kolacjach i spacerach. Współpraca przy musicalu na Broadwayu okazała się kluczowym momentem, który zbliżył ich do siebie. W październiku Foster złożyła pozew rozwodowy, aby zakończyć swoje dziesięcioletnie małżeństwo ze scenarzystą Tedem Griffinem. Tym razem Jackman i Foster zostali przyłapani przez paparazzi, gdy w poniedziałkowy wieczór zmierzali do pubu Favors Office w Santa Monica, trzymając się za ręce. Spacerowali ramię w ramię, uśmiechając się od ucha do ucha. Spędzili blisko dwa godziny w restauracji, po czym wrócili razem do domu. Czy po tych zdjęciach oficjalnie potwierdzą swój związek?